Powiem wam, że bycie gościem, który zajmuje się tak jakby ocenianiem dzieł popkultury, potrafi mieć zarówno swoje plusy, jak i minusy. Z jednej strony to dobrze, bo dzięki temu stajesz się naprawdę świadomym konsumentem i jesteś w stanie mniej więcej zorientować się, na jakie produkcje warto poświęcić czas, a jakie lepiej omijać szerokim łukiem. Myślę, że jest to dobra forma rozwoju intelektualnego, co moim zdaniem jest jak najbardziej potrzebne w dzisiejszych czasach, gdy na świecie mamy plagę kapuścianych głąbów. Jednakże potrafi to mieć swoje minusy. Po tych wszystkich latach dogłębnego obcowania z popkulturą troszeczkę przestałem patrzeć na filmy, gry czy animacje oczami zwykłego, przeciętnego widza. Od dawna nie jestem w stanie tak po prostu cieszyć się tym, co widzę. I do wszystkiego podchodzę wręcz przesadnie analitycznie. No i co najgorsze, przez to wiele filmów, które niegdyś lubiłem za dzieciaka, nie ogląda mi się już tak przyjemnie jak kiedyś. I często dochodzę do wniosku, że byłoby lepiej, gdybym jednak nie oglądał ich ponownie. Jednym z takich filmów jest właśnie The Amazing Spider-Man dwa, który kiedyś autentycznie mi się podobał. Do tego stopnia, że uważałem go za najlepszy film o Spider-Manie i znacznie bardziej preferowałem właśnie ten film od trylogii Raimiego. Wiem, szok, ale cóż poradzić, byłem małym brzdącem. Uwielbiałem to, jak jest bezwstydnie komiksowy, jak świetnie gra na emocjach widza i w ogóle. Ech, to były proste czasy. Ale po paru latach, gdy zobaczyłem, że znaczna większość widzów i krytyków nie zostawia po tym filmie suchej nitki, jeśli chodzi o krytykę, zwyczajnie nie mogłem się oprzeć pokusie zobaczenia tego filmu jeszcze raz. No więc w końcu się zebrałem i obejrzałem ponownie i... o raju. Powiedzmy, że zupełnie inaczej go zapamiętałem. No ale spokojnie, przejdźmy do rzeczy. Naturalnie The Amazing Spider-Man dwa jest kontynuacją pierwszego The Amazing Spider-Man, który był słaby, naprawdę, naprawdę słaby, ale nie o nim dziś mowa. Nasz kochany Peter Parker, w którego tym razem wcielał się Andrew Garfield, jak na swój komiksowy odpowiednik przystało, stara się balansować swoje życie prywatne od życia pełnego trykotów i sieci. Jednocześnie obecnie stara się jakoś ułożyć sobie relację z Gwen Stacy, która z nim obecnie zerwała, choć bardzo szybko przekonuje się, że nadal oboje mają się ku sobie. Jednocześnie Peter stara się także odkryć tajemnicę stojącą za śmiercią rodziców oraz przekonać się, czy faktycznie mieli oni powiązania ze złowieszczą korporacją Oscorp. Jednocześnie musi on stawić czoło nowemu wrogowi, Electro, który jak na złola przystało, chce puścić miasto z dymem.
I jednocześnie chce on też pomóc swojemu najlepszemu przyjacielowi, którego dopiero teraz poznaliśmy i o którym do tej pory nie wspominał ani razu, Harry'emu Osbornowi, który obecnie boryka się z chorobą, która go powolutku zabija. Zapewne niektórzy z was już zauważą, że nasz Peter ma naprawdę sporo na głowie. Trochę za dużo, prawdę powiedziawszy. Niestety po latach zauważyłem, że The Amazing Spider-Man dwa cierpi na to samo co Spider-Man trzy Raimiego. Jest on naprawdę przeładowany wątkami i sprawia wrażenie bycia kilkoma oddzielnymi filmami naraz. Wiecie, trzecia część pajęczej sagi Raimiego, mimo takiego samego przeładowania wątkami, starała się wszelkimi siłami wszystkie te wątki jakoś zazębić, żeby całość jako tako z siebie wynikała. Nie wyszło to mistrzowsko, ale widać, że Raimi chociaż trochę się starał. Natomiast tutaj wychodzi to znacznie, ale to znacznie gorzej. Tutaj jest tak źle, że niektóre wątki nie dość, że zupełnie nie łączą się z pozostałymi, to jeszcze często prowadzą donikąd. W szczególności mam tu na myśli wątek rodziców Petera, który autentycznie nie ma nic wspólnego z wszystkim tym, co się dzieje w międzyczasie. I mógłbyś go właściwie wywalić całkowicie i niewiele by się zmieniło. Ale wydaje mi się, że jest to też wina pierwszego filmu, bo naprawdę nie rozumiem, kto wpadł na pomysł, aby zrobić z rodziców Petera ważne postacie, bo w komiksach nigdy nie grali ważnej roli i tak jakby o to chodziło. Zresztą często związek przyczynowo-skutkowy zwyczajnie tu nie istnieje i dostajemy tu momenty, gdy nasz Spidey jest świeżo po walce z Electro i przy okazji dowiaduje się, że Gwen chce wyjechać z Nowego Jorku, co z pewnością bardzo Petera smuci i dosłownie w następnej scenie zaczyna śledztwo dotyczące jego rodziców. Bo tak, bo najwyraźniej te rzeczy, o których mówiłem, są dla niego w tej chwili drugorzędne. Serio, to autentycznie wygląda, jakby cały ten film miał być jakimś serialem, ale ktoś wpadł na pomysł, żeby wsadzić tu wszystkie pomysły, jakie przyszły mu do głowy, bez żadnego rozeznania się, czy to wszystko trzyma się kupy. Jest jeszcze sprawa tonu całości. Poprzednia część miała ten szczególny problem, że nie mogła się zdecydować, czy być opowieścią bardziej przyziemną, niemalże realistyczną, czy jednak być kolejną radosną opowiastką o superbohaterskich wyczynach Człowieka Pająka. Przez to dostaliśmy film, który generalnie miał dość mroczną stylistykę, w którym jest scena, gdy Andrew Garfield żali się oficerowi policji, że miasto nawiedziła wielka jaszczurka. W przypadku dwójki twórcy tak jakby wzięli sobie do serca tą krytykę i tym razem cały film wygląda tak kolorowo i pstrokato, jak tylko się da. Za dzieciaka sądziłem, że wreszcie twórcy ustanowili jeden konkretny ton i całość jest jedną wielką kiczowatą jazdą bez trzymanki, ale po ponownym obejrzeniu naprawdę nie wiem, co sobie wtedy myślałem.
Ten film ma dokładnie takie same problemy z tonem, co poprzedni. W jednym momencie mamy smutną dramę Harry'ego, który tak bardzo chce znaleźć lekarstwo na swoją chorobę. Mamy te super dramatyczne sceny, gdy Peter odkrywa prawdę o podwójnym życiu rodziców. A w następnym momencie mamy scenę, gdy Max Dillon, czyli właśnie przyszły Elektro, wpada do zbiornika z węgorzami, które dają mu supermoce elektryczności i które przy okazji naprawiają mu magicznie przerwę między zębami. Spójność tonalna? Pff, a co to jest? Słyszałem, że ten film często jest porównywany do Batman and Robin Schumachera. Powiem tak, bardzo bym chciał, żeby to była powtórka z Batman and Robin. Prawdę mówiąc, The Amazing Spider-Man dwa posiada mnóstwo scen, które są tak niesamowicie komiksowo-kiczowate, że podczas ich oglądania zwyczajnie trudno nie mieć banana na twarzy. Sądziłem, że tak samo jak Batman i Robin będzie to istny festiwal kiczu i przerysowania, że będzie to fantastyczny guilty pleasure, gloryfikujące komiksową stylistykę. Tak, jest tu cała masa głupawych motywów, ale część z nich jest niemalże żywcem wzięta z klasycznych komiksów z lat sześćdziesiątych. Często niektóre momenty kojarzyły mi się z tą starą memiczną kreskówką ze Spider-Manem. Ja akurat bardzo lubuję się w tych klimatach, zatem sądziłem, że będzie to seans w sam raz dla mnie. Ale brzydka rzeczywistość jest taka, że takich momentów jest tu bardzo malutko i gdy film stara się w jakikolwiek sposób wzbudzić poważniejsze emocje u widza, wykłada się po całości. Jest jeszcze jedna ciekawostka, moim zdaniem warta uwagi. Wiecie, ja bardzo rzadko oglądam trailery. Zazwyczaj wolę obejrzeć dane dzieło, mając w umyśle czystą, białą kartkę, w nadziei, że coś mnie bardziej zaskoczy. Ale naturalnie podczas tworzenia tego odcinka obejrzałem trailery i o matuchno, tak zwodniczego marketingu nie widziałem od naprawdę dawna. Prawie wszystkie trailery ukazywały nam zupełnie inny film. Aż dziwię się, że nikt nie pozwał Sony za false advertising. Największą ofiarą tego podejścia jest Rhino. W samym filmie pojawia się tylko na początku i na samym końcu. Jestem przekonany, że miał on właśnie grać tylko małą, wręcz easter eggową rolę, ale trailery wskazywały na to, że będzie jednym z głównych przeciwników. Tymczasem jest zupełnie inaczej. Zapewne dlatego wielu ludzi było rozczarowanych tym, że nie dostali zapowiadanego pojedynku Rhino ze Spider-Manem. Ale moim zdaniem to akurat jest głównie wina marketingu. No dobra, ale może przynajmniej z tego kotła błota możemy wyjąć jakieś ciekawe postacie? No bo w końcu filmy z superbohaterami oglądamy głównie dla superbohaterów. No ale pod tym względem też jest średnio.
Żeby nie powiedzieć źle. Postać Petera jest tu poprowadzona wyjątkowo niekonsekwentnie i w jednym momencie jest tym klasycznym przyjacielem z sąsiedztwa, który pomaga nawet dręczonym dzieciakom, a w innym ma dobro cywili głęboko gdzieś, bo woli opowiadać suchary. Gwen Stacy stara się udawać silną i zdecydowaną protagonistkę, ale średnio jej to wychodzi. Ale o dziwo, nawet nie mam nic przeciwko ich wątkowi romantycznemu, chociaż wiem, że nie jest najlepiej napisany. Ale nasza dwójka aktorów tak bardzo wczuwa się w swoje role, prawdopodobnie dlatego, że w rzeczywistości też ze sobą chodzili, że często zapominałem, jak durne dialogi przyszło im odgrywać. Ta dwójka ma w sobie dziwny urok, który nie pozwala mi się na nich złościć. Jest też Elektro, który jest chodzącym stereotypem nerda bez przyjaciół, co jest wyjątkowo słabym motywem i nie dziwię się, jeśli ktoś poczuje się przez to obrażony. Nie jestem też fanem tego, że wzorowali jego design na tym z komiksów z uniwersum Ultimate. Jak dla mnie wygląda on zbyt generycznie i wygląda on za bardzo jak doktor Manhattan z Watchmen. No i jest jeszcze Harry, który mógłby być ciekawą postacią, gdyby nie trafił na film, który nie chce mu dać zbyt wiele czasu ekranowego, bo ma jeszcze miliard wątków do ogarnięcia. No przykro mi, jedna scena wyjścia razem z Peterem do parku nie oznacza, że od razu kupuję to, że są najlepszymi przyjaciółmi znającymi się od lat. Chociaż często lubię sobie dopowiadać, że to też jest trochę komiksowy motyw z tym, że nagle pojawia się postać, która niby jest bardzo ważna, ale o której do tej pory nikt nie wspominał. Ale myślę, że to akurat nie było intencjonalne. Jak mówiłem, naprawdę podoba mi się to, że ten film jest tak pstrokaty, jeśli chodzi o kolorystykę. Lubię też niektóre sceny akcji, które też są często mocno przesadzone. Lubię też kostium Spidermana, który wygląda milion razy lepiej od tego z poprzedniego filmu. Uwielbiam też soundtrack duetu Hansa Zimmera i Colina Farrella. Tak, jest wyjątkowo serowy, ale dzięki temu idealnie pasuje do wielu komiksowych momentów. Zatem na szczęście jest tu kilka rzeczy, które faktycznie można pochwalić, ale niestety, przynajmniej dla mnie, jest ich za mało, żeby uratować jakość tego spektaklu. Podsumowując, The Amazing Spider-Man dwa jest znacznie gorszy, niż go zapamiętałem. Obecnie faktycznie zgodzę się, że nie jest to dobry film. Może nie jest to największe ścierwo, jakie widział świat, jak niektórzy próbują wcisnąć widzom, ale to na pewno nie jest dobry film o Spider-Manie. Być może gdyby ktoś zrobił z tego serial, albo jakąś miniserię, albo przynajmniej podzielił ten film na dwie części, to może coś by z tego wyszło, bo są tu nawet ciekawe motywy. Ale jest ich tu zwyczajnie za dużo i przez to żaden z nich nie wybrzmiewa dobrze. Naprawdę nie wiem, kiedy twórcy z Hollywood wreszcie się nauczą, że więcej nie zawsze znaczy lepiej. Ech, no więc w wielkim skrócie Chyba jednak nie było warto obejrzeć ten film po latach i byłoby lepiej, gdyby pozostał w odmętach mojej pamięci. A z mojej strony to by było na tyle, jak zwykle dziękuję za uwagę, no i trzymajcie się, moi drodzy, do następnego razu, cześć!